Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj jesteśmy ponownie w Hero Zero. No i pamiętacie, jak w ostatnim filmiku jak wstawiłem, to właśnie zacząłem misję i tu się właśnie kończy, bo na drugi dzień dopiero wszedłem. No i tego. Dopiero ją kończę. I co ważne, chciałem wam pokazać konto moje stare, które sprzedałem. Bo po prostu chciałem z innym nickiem nagrywać dla was, więc po prostu stworzyłem nowe konto. Zobaczcie, 71 prezentuje się tak. No, jestem dosyć słaby, miałem zwierzątko, ale no niestety już je sprzedałem. Zarobiłem kilka groszy, no i już poszło, nie? No na razie opisu nie ma, opis będzie w następnym. Dzisiaj już spróbujemy kogoś zaatakować. Dzisiaj odwiedzimy sobie niszczyciela, ponieważ bardzo go lubię. Pozdrawiam w ogóle wszystkich moich kolegów, którzy w to grają. I chciałem zobaczyć jego opis, bo nie widziałem. Nie atakować, bo zobaczycie moją moc. Zapraszam do drużyny Inwazja Królików, która już istnieje albo nie istnieje. Nie atakuj, bo ja cię też zaatakuję. A, ratunku, dobra, nie rozumiem tego. Od kołyszki aż po grób. Jedna wiara, jeden klub. Czy na dole, czy na szczycie, ja za Real oddam życie. Milion serc, jedno bicie, Real Madryt ponad życie. Ronaldo królem, Benzema panem. Zawsze będę Realu fanem. W moim sercu tylko on, Real Madrid. Na płacz, kiedy odjadę. Nie płacz, kiedy odjadę. No i zapomniałem dokończyć, bo ja wiem, co tam jest. Nie płacz, kiedy odjadę, wrzucę na wsteczny i cię rozjadę, albo nie płacz, kiedy odjadę, wrzucę na wsteczny i przywiozę ci przeterminowaną czekoladę. Więc widzicie, tak się on prezentuje. Dzisiaj odwiedzimy sobie Lumpexa.
Dzisiaj już tego otworzyłem i przytrafiło mi się takie coś. Znaczy jeszcze nie. O. Jeszcze mi się nie zaktualizowało i nie mogę nacisnąć nowego towaru, bo wczoraj wam nagrywałem i było to samo. Kupiłem i nie mogę tego nowego towaru aktualizować, znaczy tak jakby zaktualizować, tak? No i to mnie bardzo wnerwia. I tutaj mam takie o. Nie wiem, czy to założyć i kupić sobie na przykład jeden intuicji. To by chyba byłoby bardzo pomocne i właśnie tak zrobię. A więc idziemy tutaj, kupujemy i mamy wszystkiego tak. O, i sprzedamy to, mamy 10 monet i niedługo będziemy mogli sobie założyć drużynkę. Wyszukamy siebie, może teraz będziemy mogli, może dzisiaj będziemy mogli siebie, znaczy kogoś zaatakować. No tutaj jest jakiś bardzo dobry wykokszony na szóstym levelu, nie wiem jakim cudem. A więc idziemy w górę. Tutaj ten szósty poziom chciałbym zobaczyć. No jest o wiele lepszy ode mnie, nie wiem jakim cudem. Więc poszukamy kogoś innego albo po prostu przestaniemy szukać. Ten jest super wykokszony, a więc go nie atakuję. No i nie chce mi się szukać, a więc nie zaatakujemy. Misja, jak widzicie, skończyła się. Siódmy poziom. I dodamy sobie tutaj oczywiście tego, bo jest najmniej. No i teraz jest porówno razem z kondycją, a więc będę po tym, jak dostanę dwa, no to będzie porówno. I znowu to zaczynamy kolejną misję. Ja się muszę z wami pożegnać. Cześć i do następnego. Pa, pa.